30 maja, godzina 6 rano. Idę na ryby, na spinning. Jest tak, jest temperatura 5 stopni Celsjusza, czyli chłodnawo. Mgła osiada na pola, ale dzień się zapowiada ładnie. Na wschodzie wschodzi słoneczko. Przyroda się budzi. A na zachodzie zachodzi księżyc. Brakuje mu dosłownie parę nocy do pełnej pełni. Jest to ostatnia kwarta. I nie wiem, czy będzie wpływał coś na ryby, czy nie. Zacznę łowić od miejsca, gdzie ostatnio zerwałem szczupaka. Ciśnienie poza tym jest 1028 hektopaskali. No, wysokie, bardzo wysokie. Ostatnio oglądając filmik, ktoś tam powiedział, że wysokie ciśnienie działa niekorzystnie na brania dużych ryb. Zobaczymy. Niech nawet biorą małe, aby coś się działo. Niech tam jakieś wnioski będą później wysunięte z tego. Mały pistolecik, 40 cm na obrotóweczkę. Coś tam przy samym brzegu uderzył. A zadziwił mnie znowu swoją walecznością. No strasznie, strasznie waleczne są tutaj te ryby. Niby małe, niepozorny, a walczył jak miał co najmniej 10 cm więcej. 2 godziny łowienia. Kontakt z jednym szczupaczkiem krótkim, jakiś tam okonek, jakieś tam było skubnięcie małe. Nic poza tym, spokojna woda, bez wiaterku żadnego. Ładny dzień się zapowiada. Słonecznie. Od wczoraj jest ocieplenie, po południu się ociepliło i tak myślę, że już teraz będzie szału nie będzie z temperaturami, nie będą to 30, 25, ale około 20 stopni będzie. Trawa wysoka, nieskoszona, zroszona dzisiaj, strasznie przemokłem, mimo to, że mam spodnie przeciwdeszczowe, ale jestem do pasa zmoczony. Jest wędkarz nad jeziorkiem, on dopiero zaczyna łowić, ja się zwijam do domu. Wolę się nie przeziębić, kawkę wypić gorącą. Zobaczę, może jeżeli będzie czas, wpadnę wieczorkiem, jeszcze chyba na spławik ostatni raz.